Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Kosmo i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Nastoletniej Mamy. Jak widzicie, znowu się u nas coś zmieniło, mamy troszeczkę mniej kasy, ale dom wygląda też zupełnie inaczej, więc ja przenoszę się w taba i zastopuję grę, co by się tu dziwne rzeczy nie działy. I właśnie zmieniło się nam wejście do domu. I zmienił się też trochę układ pomieszczeń i doszła nam ojeny sypialnia Zosi, ale to wszystko zobaczycie właśnie teraz. Uwaga. Wchodzimy. 3, 4... Co tu się stało? A więc właśnie, tutaj jesteśmy w takim przedpokoju małym. Tak w ogóle te szafki są tych samych kolorów, tylko tak światło pada. W takim małym przedpokoju, wejściu i tak dalej, które wygląda tak, tu są buty, tu są szafki na ubrania i tak dalej. Po prostu takie zwykłe wejście mamy. Tutaj mamy te takie cotton ballsy całe i jakiś tam kwiatek, no to jest nieważne. I dalej przechodzimy do salonu, korytarza, gabinetu, kuchni. Tutaj zmieniło się to, że mamy taką kuchenkę mini tutaj z takim mini stolikiem. Co się jeszcze tutaj zmieni, bo nie podoba mi się strasznie to, że z salonu mamy przejścia do innych pokoi. Ale to się zmieni z czasem i mam nadzieję, że jeszcze wymyślę na to jakiś sposób, żeby to fajnie wyglądało. No ale w każdym razie mamy tutaj taką kuchnię. Zwykłą od Peacemakera Lennox Kitchen, oczywiście będzie link w opisie, jak zawsze. Tutaj mamy salon z takim fajnym stolikiem jadalnianym. Miał być tu ten stolik, ale by nie było wtedy przejścia. No tutaj jest ten telewizor z tą szafką z telewizorem i biurko Zosi. I to tyle. No i jeszcze jedna rzecz, która się zmieniła, to właśnie za tymi drzwiami się znajduje, więc wchodzimy. Tadam. Jest to taka mała, przytulna sypialnia Zosi. Tutaj ma swoje kącik upiększający tutaj jest, można powiedzieć. Tutaj ma duże łoże, co by się Kuba zmieścił. Oczywiście do wszystkiego linki w opisie. Chciałem, żeby to była taka bardziej surowa ta sypialnia i chyba mi wyszło. No ogólnie tak wygląda. Myślę, że nie ma tutaj nic ciekawego jeszcze do pokazywania. Będą linki do wszystkiego w opisie, co się tutaj znajduje, więc zapraszam was tam. I zaczynamy grę, bo właśnie nasza... Aha, i to chyba tyle, coś tu się zmieniło, tak. Bo nasza mała Mia już wstała, także trzeba ją ogarnąć, chociaż ona jest ogarnięta, ale koniec oglądania telewizji. Weź skorzystaj i weź szybki prysznic, żebyś do szkółki sobie poszła, bo dzisiaj idziesz, tak? Bo dzisiaj jest wtorek, wszystko masz odrobione, pracę nową ukończoną. Drugi poziom jednej umiejętności osiągnięty. Dobra, Zosia, weź ty, kobieto, wstawaj, bo ty też jesteś wyspana. Zmień sobie strój na codzienne. Tak w ogóle właśnie, Zosia zmieniła sobie włosy, bo zdążyłem pobrać już włosy. Niestety nie zdążyłem pobrać jeszcze ubrań, ani brwi, ani makijażu. Więc nie ma tego jeszcze, ale mam nadzieję, że z czasem pobiorę. Dobra, i Zosia, ty weź dla was, dla ciebie i dla małej zrób jakieś jedzonko. Co tu macie? Czy... No chociaż w sumie tutaj macie dużo jedzonka, to weź sobie zjedz to. Po prostu i oglądaj w tym czasie telewizję. A ty mała się kąpiesz, też powinnaś zjeść coś, to weź sobie otwórz.
I może, nie wiem, te rybne taco, bo jest wspaniałe, to ty zjedz to co lepsze. No właśnie, więc Zosia w końcu doczekała się swojej sypialni, jest mała, przytulna, ale jej jest w ogóle chyba mniejsza od... Co? Nie możesz dojść? Co się dzieje? Halo? Co się stało? No, możesz siedzieć, to nie wiem, o co chodzi. Może tutaj nie możesz przejść. A, i w ogóle trzeba będzie znowu dzisiaj ewoluować winogrona, bo już wszystkie się mi tutaj migają. Tak, i mama zaraz pójdzie do szkoły, a my dzisiaj z Zosią z okazji tej, że zrobiła już tyle rzeczy ostatnimi czasy, to postanowiłem, że Zosia powinna wybrać się do spa, odpocząć trochę, zrelaksować się. I może weźmiemy tam Jakuba, co by on z nami się tam wybrał, jeśli nie pracuje. W ogóle mała zepsuła nam prysznicowannę, którą też wymienię przy okazji, ale to później. O, mała sobie włączyła telewizor. Dobra, trudno. Także mała na 8 będzie szła do szkoły, tak jak jest zaplanowane, i miejmy nadzieję, że będzie się uczyć pięknie i będzie szóstkową uczennicą. A, i jeszcze dałem tutaj taki mini ogródek. Taki o, takie kwiatki dla Zosi, bo wiecie, Zosia lubi sobie ogródkować, same tutaj te winogrona ma i tak dalej, to myślę, że się spodobało. Dobra dziewczyny, trochę wam przyspieszę to jedzenie. Sobie szybko zjecie. I raz, dwa zadzwonisz ty kobieto po swojego chłopaka i pójdziecie sobie do tego spa. Nie mogę przestać o tobie myśleć. No właśnie, widzicie, jak on w ogóle w moich myślach czyta, w sensie w Zosi. Pójdziecie zaraz tylko do spa, ale to zaraz. Dobra mała, bo ty już w ogóle jesteś spóźniona 30 minut do szkoły. O czym my tu rozmawiamy? Uciekaj, dziecko. Już. No, stop, koniec. Papa. Pa mamusiu, papa córciu, do zobaczenia po szkole. Chyba że o, tutaj mam taką przerwę. Aha, nie, dlatego, że tu jest ta szafka. Dobra, nieważne, dobra. To też weź umyj. Dobra. I jeszcze przedtem weź to napraw i od razu wyczyścisz i tutaj wytrzysz i będziemy szli do tego całego spa. Dobra, Mia jest w szkole, więc damy jej, żeby pracowała ciężko, uczyła się pilnie, nie pracowała ciężko. Trudno było pracować w szkole, chociaż kto to tam wie. Boże, przesunąłem sobie okienko actiona na środek i teraz nie wiem, <laughs> nie mogę kontrolować czasu, co jest trochę dziwne. Dobra. Uzyskałaś tak, jakieś ulepszenia, co jest? Co ci nie pasuje? Auć, naprawiony, stłuczony palec. No trudno, dziewczyno, no tak to jest, jak się kupiło tanią wannę. <laughs> Nic nie poradzisz, ale zaraz pójdziesz do spa się tam zrelaksować. Więc mam nadzieję, że już ci to nie będzie przeszkadzać, nie będziesz aż tak bardzo nieswoja. Jeszcze w ogóle syf tutaj według ciebie jest, no w sumie jest trochę syfu. Ale nie bój się, jak zarobisz trochę, to wyremontujemy ci też łazienkę. <laughs> Ale z twoimi umiejętnościami zarobkowymi to możliwe, że to będzie całkiem szybko. Dobra, weź szybko umyj to. Co masz? Dobra, o, już jesteś szczęśliwa, że myjesz. Dobra. I weź zaproś do spędzenia czasu na tej parceli, nie na tej parceli. Podróżuj. Z Jakubem. Dobra, podróżujcie. No, cześć Jakub. Tak, spotka się z nami miejscu z nami. Świetnie. Dobra, to ja wracam do was po ekranie ładowania, jak będziemy w spa. Okej, już jesteśmy. Udało się. Dobra, przebierz się w szlafrok. No dobra, no to idźcie. W ogóle on ma te spodnie, muszę go przebrać, ale to jak pobiorę młody dopiero. Wziąłem to po prostu spa, które było zbudowane przez EA, bo one wydaje się być całkiem fajne, więc zaraz się nimi tutaj zaopiekujemy. Jak ona już się chce przebrać w szlafrok, to niech się przebiera. Ten już też przebrany w szlafrok, co tu się dzieje? A no tak, rozdzielone sypialnie, tfu, łazienki. Dobra, przebrana w szlafrok jesteś i co teraz? Weź go na w ogóle, przywitaj się z nim, bo ty tak średnio go przywitałaś. Dobra, weź go pocałuj w policzek. Oj, nie możesz tam wejść. Podejść się tutaj razem. O, idealnie działa. I weź go teraz pocałuj w policzek na przywitanie, bo tak weszłaś i nic nie zrobiłaś takiego. Dobra, pięknie. I idźcie sobie może teraz. Co wy możecie robić razem? Jeszcze... O, co tu się stało się? Powinno tak tu być? No tak mi się nie wydaje, że tak to powinno działać. Skąd to się wzięło tu w ogóle? Te roślinki. Nieważne, nie wnikam. I będziemy tam po prostu wchodzić. Dobra, może pójdźcie sobie... Może nie do sauny, weź sobie... Poddaj się masażowi. Nie, płodność to nie. Tkanek głębokich, sportowy, kamieniami. Dobra, on już tam stoi, to weź siebie, poddaj się masażowi, się troszeczkę zrelaksuj, dziewczyno. No już koniec gadania, idźcie po prostu korzystać z tego. No, pff, czemu mi tu interakcja się zepsuła? O, jest ta joga cała. Za ile jest joga? Halo, proszę pana, kiedy jest joga? Poproś o zaczęcie lekcji jogi na skupianie umysłu. Zróbmy sobie najpierw jogę, bo Zosia nigdy jogi nie ćwiczyła, może jej się spodoba i może, nie wiem, będzie trenować częściej. Nie denerwują mnie te liście. Skąd one się tu wzięły w ogóle? Mogę budować tu? Czekajcie, czekajcie. O, mogę budować, dobra, to czekajcie, to usunę te liście, przecież nie wiem, skąd one się tu wzięły, te bambusy całe. Stop, już, wracać do trybu życia. O nie, dziewczyno, nie masz tego, nie masz żadnej koszulki, o nie. Przepraszam, dobra, uznajmy, nieważne. Czekamy na wszystkich, aż teraz przyjdą na lekcję, tak? No trudno. Kuba, ty też byś mógł przyjść, przydałaby ci się lekcja jogi. Kurde, bo jak będziesz kiedyś z Zosią zamieszkasz, to dla niej myślę, że będzie potrzebna ci lekcja opanowywania się. Wiecie, jak to kobiety.
Boże, Zosia, <laughs> nie wstydzisz się, ale chociaż dobra, ty masz ładne ciało, no to możesz sobie, że tak powiem, siedzieć w staniku nawet. Tylko nie zaśnij, nie rób takiego aż przypału, że zaśniesz, czy coś w tym stylu. O, jakie lewo, prawo, tej pani coś nie wychodzi. Kuba tam sobie ćwiczy <laughs> przy schodach. Dobra, co tu się dzieje? Popatrzmy. Co ty możesz jeszcze wziąć? Możesz wziąć masaż stóp i widzę tutaj rąk, dłoni, w sensie. Możesz iść do sauny i możesz jeszcze taki masaż pleców, czy coś takiego. Plec, masaż plec. Hehe. Dobra. O, widzę, że nawet nieźle sobie radzisz, chociaż jakieś masz wątpliwości, ale całkiem okej. W porównaniu do tego pana i tej pani, to chociaż nie, <laughs> twoja mina nie wygląda, jakbyś była okej, ale w ogóle ładny widok to jest, dobrze postawiłem to w tej Oasis Springs całym. O. I ładnie do góry. Zosia, dajesz, Zosia, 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 proszę. No nie, nie udało się. Będziemy częściej może przychodzić tutaj na lekcję. Zobaczymy. Bo może się coś spodoba, to nie wiem. O, i do góry, Zosia, dajesz. <gasps> Jesteś O! Psst. No trudno. W przyszłości na pewno będzie ci <laughs> lepiej to wychodzić. Chyba tam kupię Zosi ten cały materacyk do... matę do jogi. Myślę, że jej się podoba całkiem. Chociaż jest trudno, ale jej się podoba. Przydałoby jej się taki odpoczynek, rozumiecie, o co chodzi. O, zaraz mała wróci ze szkoły. Dobra, miejmy nadzieję, że sobie poradzi, bo jeszcze chciałbym ten masaż cały i wszystko zrobić. No, co teraz będzie? Po prostu leżenie, tylko nie zaśnij, please. Tylko nie zaśnij. Och. Dobra, przyspieszę trochę to leżenie. Okej. I co teraz? Dalej? Aha, jesteś skupiona. Okej, super. To teraz weź sobie u tej pani poproś o masaż, aromaterapia. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kamieniami bym chciał. Danuta. Danuta, daj masaż. Świecisz stanikiem w ogóle, nie, no nieważne, nieważne, pomińmy to, nie? Pomińmy to. W ogóle mój pies szczeka, mam nadzieję, że tego nie słyszycie, a jeżeli słyszycie, to przepraszam od razu. Co? Jakiś koleś nas zaprasza do restauracji. Zostaw nas. O. Zosia, poczekajcie, zamknę okno. Już powinniście go mniej słyszeć. Dobra, i mamy masaż kamieniami i nie mamy już w ogóle pieniędzy. Jak rachunki nam przyjdą za to, że mamy teraz te dwa telewizory i w ogóle to się zacznie dopiero, nie? I całe nowe sprzęty i... A ja wydałem całe swoje pieniądze na spa. No nieźle. <laughs> Dobra, jeszcze później weźmiemy sobie masaż dłoni lub stóp. Może dłoni i weźmiemy, pójdziemy do sauny z Kubą, jeśli się uda. Jest tu gdzieś on jeszcze? Jest. Hehe. Wiecie, o co chodzi. <laughs> Boże, myślałem, że to Kuba, a to nie Kuba. O, ta pani ma włosów. Smutne. Dobra, przyspieszam trochę. Jednej, ty zasnęłaś, czy co? Nie, no po prostu, okej. Gdzie jest? A, Kuba oczywiście, standardzik ćwiczy sobie, <laughs> zobaczcie, w okularach i szczęśliwy, nie? I gada sobie z jakimś kolesiem. Co tutaj się dzieje tobie? Reaguj na masaż. Uuu, no tak. Profesjonalny masaż to jest coś. O. Zrelaksowana dziewczyna. Dobra. Chodź tu, Kuba. Ho. Idziemy. Bara, bara, raz, dwa. Wszystkie panie mają tutaj włosy, dlatego że waliłem mody, ale pobrałem już nowe. Także powinny im się mody... No, Kuba, chodź. Chodź, chodź, no proszę cię, no. No patrz, nie ma gadania już, tylko chodź. O, nie mu się chce siku w ogóle, świetnie. Lekcja pobudzenia zaczyna się za pół godziny, nie, nie. O, Mia wróciła ze szkoły, to weź się zajmij sobą, kocie. Zadbaj o siebie. O. No i tadam! Uhu! Uhu, w ogóle chyba znowu nie mam włączonych dźwięków z gry. Tak! Fajnie, że to dopiero teraz zauważyłem. Przepraszam was, w połowie odcinka nie wierzę. Czemu ja zawsze muszę takie problemy mieć?
Warba nurse.
Tu jeszcze są te błotne całe wanny. Też bym chciał, żeby Zosia do tego poszła, ale to po tym całym masażu stóp i czy tam rąk. Nie, nie przebieraj się w szlafrok. O, usiądźcie razem, usiądźcie razem, koniec. Teraz dalej. Wykupimy pełny pakiet spa. Zażycz sobie masażu dłoni. Ty. Koniec, koniec już. Stop. Co się zadziało, to się zadziało, ale idziemy dalej. O, patrzcie, Kuba taki. Gdzie ona poszła? Wróć. <laughs> Co tu jest? O, pełne skupienie tutaj. Spora satysfakcja. O, gorąco i parno. Barbara wciska silne poty, ale w saunie osiąga to całkiem nowy poziom. Co tu się zadziało?
Oh, Nardu.
O, no zobaczymy, jak wyjdzie ten masaż dłoni cały.
Oh.
O. Zosia, <laughs> coś Zosi się nie podoba. <laughs> Oj. O!
Oh.
Nie bij Zosi. Please. A ta pani co? Nie wiem. Tutaj jakieś się zebrało kółko różańcowe w ogóle.
Dobra, proszę pani. No oj, uuu! Zosia. <laughs> Spokojnie. Koniec? Dobra, i jak jeszcze na koniec weźmiemy sobie tę kąpiel błotną, proszę.
Reba.
Aha, jeszcze nie. Oj, o, oho, okej. No fajnie. On ci masuje powietrze, no nieźle. Ciekawie, aż zrobię temu zdjęcie. Bo to jest godne zdjęcia. O, idealne. Będzie na miniaturkę. Zdjęcie idealne. Po prostu.
Yeesh.
Bugi w The Sims 4.
Gab.
Typowe. Dobra, koniec tego. Idziesz jeszcze na tą kąpiel błotną, ale masz nastrojników po prostu szalonych. Co to jest? Wspaniały masaż ręczny. Wnętrze dłoni, palce, kłykcie. <laughs> Wszystko to czuje się dobrze. O, tutaj znowu ta lekcja jogi. Ktoś zasnął. Ten jaką czapkę ma śmieszną.
Wadisa.
Dobra, weź sobie tą kąpiel błotną. I będziesz brudna, to pójdziemy jeszcze cię wykąpać. Wziąć prysznic i pójdziemy do domu. Co tu jest nie tak? A, bo pewnie brudno jest, to ci nie pasuje, tak? No tak. Tak, zaraz, to przez tą kąpiel błotną, ale to dlatego, że zrelaksujesz się tym na pewno. Po prostu pełen zestaw dzisiaj kupiliśmy Zosi. Nie ma co narzekać na mnie jako to, że ją gram. Nie ma co narzekać, po prostu jestem za niej zbyt dobry, chociaż na początku miała ciężko. Dobra, koniec. O, jaka ty brudna jesteś, brudasku. Dobra, teraz zgubiłem się. Tutaj były damskie, tak? To weź sobie prysznic. Ale test ciążowy, co? Why? Dobra, zrób, zobaczymy. Będzie śmiesznie, jakbyś była w ciąży. Ale bez przesady, bo wiecie, jak ma się modę MC Command Center, to tam jest takie barabara z ryzykiem, gdzie tam jest, wiesz, zawsze jakieś 5% na to, że można zajść w ciążę, więc jakby Zosia była w ciąży, to byłoby całkiem śmiesznie. Ale mam nadzieję, że nie. No tak, koncentrowanie umysłu, bla bla bla. Aż jestem ciekawy, co ten test ciążowy powie. O, Zosia nie jest w ciąży. No to dobrze. Ale zobaczcie, teraz ma smutny nastrójnik. Nie udało się zajść w ciążę. Ty nie chciałaś zachodzić w ciążę. Jeszcze. Dobra. Pęcherz, czy ty możesz jeszcze tutaj coś zjeść? Możesz sobie się napić drink, ale drinków to ja nie chcę, żebyś piła. Szkoda, że nie ma tu basenu w ogóle jeszcze. To by było fajne. No dobra, to weź się przebierz, dziewczyno, w strój normalny. Co nie możesz? Dlaczego? Dobra, to taki zwykły stroje. Zmień strój, tak.
Dobra, i ja kicam Zosią do domu i widzimy się tam. Okej, jesteśmy już w domku. I trzeba by było coś zjeść tutaj z Zosią. Aha, i w ogóle pisaliście mi, że można pomóc odrabiać lekcje. Ja nie wiem, jak wy to robicie. U mnie coś nie działa. Moje Sims są jakoś zbadżone. Dobra, weź ten mas, korzystaj. I poodrabiasz lekcje tutaj, bo to jest ważne. Dobra, w ogóle jesteś piątkową uczennicą podstawówki. Mama musi być z ciebie po prostu bardzo, bardzo dumna. Na pewno jest, tylko obecnie jest skupiona po tym, <laughs> jak sobie spędziła dzień w spa. Ale to dobrze. O, w ogóle kwiatki nam tu wchodzą. Niedobrze. To niedobrze. To będę musiał naprawić. Chociaż naprawiałem już poprzednio, jak kwiat wchodził do łazienki od chyba 3 odcinków to. Ale nieważne, tym razem ja to naprawię. Obiecuję. Dobra, mała idzie odrabiać lekcje. Mówiliście, że trzeba na nią kliknąć albo na pracę domową. Ale ja chciałem, żebyś tu odrabiał. No dobra, to odrabiaj tu. Nie, na nią kliknij. Pomóż faktycznie jest, zwracam honor, da się pomagać przy odrabianiu lekcji. Także Zosia, pomagaj młodej. Rozmawiacie?
Bawa
Jedz szybko i nie rozmawiajcie, tylko jej pomóż. Chociaż zgaduję, że po tym jak nie chodziłaś do liceum, to twoja mądrość nie jest zbyt... Ale byłaś inteligentna zawsze, więc no, to, że ci wyskoczyła ciąża, to myślę, że twojej inteligencji nie zabrało. Jeszcze na podstawówkę ogarniasz. <laughs> Boże, jak to brzmi, podstawówkę ogarniasz.
Lino. Benarla Zawong.
No widzicie, mówi jej co i jak.
Oblish.
Więc jest nieźle.
Makosa. Yabahorn Brab. Yanisej.
Tak, tam napisz 2 dodać 2 to 4.
Simze Quinarb. Binkapa Fun.
O, odrobiłaś, to szybko odrabiają, dobra. Mija, dobra, to teraz weź ty sobie, Mija malutka, pograj przez sieć z tatą. O. A ty sobie pomaluj trochę. Weź obraz abstrakcyjny, hop.
Ah, Sosul.
Wykres matematyczny można malować, to niekoniecznie w Zosi stylu, a tym bardziej w moim. Po co ty stoisz? Usiądź. Tam graj. Jeszcze musisz być skupiona i ten, żebyś wygrała z tatą. <laughs> To wszędzie jest napisane 23, nie? Na tych zegarkach. 23:06, 23:06. Gdzieś jeszcze mam ten zegarek? Chyba tu. O, mam 3 zegarki, lubię te zegarki, są świetne po prostu.
Ratza.
I każdy mam w innym kolorze. No, tu mam różowy, tu tutaj granatowy, a tutaj biały. No cóż, trudno. Dobra, tutaj sobie malujesz duży obraz abstrakcyjny, to ja przyspieszę i jak namalujesz, to będziemy kończyć ten odcinek. Ponieważ dzisiaj będzie taki krótki, bo mieliście ostatnio premierę, Boże, jak to dziwnie brzmi. Ostatnio wskoczył odcinek z nowej serii i były całkiem spoko komentarze, także dziękuję. Już od razu, więc dzisiaj za to będzie troszeczkę krótszy odcinek. Pod koniec bardzo wyrównanego meczu Mia nie zdołała przechylić szali zwycięstwa na swoją stronę. Oby następnym razem miała więcej szczęścia. O biedna, wiesz co, że tata ci wygrać nie dał, co za człowiek. Dobra, weź śpij.
Guma.
Śpi, śpi, malutka. A ty kończ ten obraz i będziemy też właśnie kończyć.
Lanaga. Sembla.
No dawaj, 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 dawaj. Zobaczymy, proszę, niech będzie arcydzieło, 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 arcydzieło. Chociaż, jak już mówiłem, ten obraz to niezbyt na arcydzieło wygląda, no ale trudno. Malujesz go już 10. raz.
Aflin.
No niestety to nie jest arcydzieło, ale dobre i 700 simoleonów. Dobra, także ja kładę Zosię spać. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam was do moich social mediów, wszystkich, które są podane w opisie. I jeżeli chcecie sobie pobrać mody, które są w tym domku, to zapraszam do komentarzu przypiętego, który jest na dole. Dobra, to do zobaczenia wam w kolejnych odcinkach. Cześć!